Kushi Express, gra od wydawnictwa Mandoo Games. Bardzo dziękujemy. Tu mamy ilustratora, kto zrobił grę i tytuł w dwóch językach. I tak, 2 do 4 graczy, około 15 minut od 6 roku życia. Gra fajnie oceniana już na zachodzie, generalnie, że jedna z najlepszych w tym roku gier dla dzieci. No i oglądamy. Przypuszczalnie chodzi tu o smażenie na patyczkach potraw, bo w Azji jest tak, że w restauracjach taki kocioł się dostaje, podzielony na trzy części i tam sobie można samemu smażyć te potrawy. W jednej części jest woda do gotowania, w jednej olej do smażenia głęboki i sami sobie te potrawy, które surowe dostajemy, na taki patyczek nabijamy i smażymy bądź gotujemy. To jest całkiem fajne w takich knajpkach. I myślę, że do tego tu jest nawiązanie. Mamy plasterki, to pewnie jest boczek, to pewnie jest serek do owijania. Tu są te patyczki z dziurką w środku. Tu mamy jakieś karty, bo w końcu to musi być gra. I tutaj mamy te potrawy, tak? Mamy, nie wiem, papryczki, pomidorki, pewnie jakiś stek, krewetki. I tyle w opakowaniu, ale całkiem to jest okazałe. A zaraz obejrzymy sobie te klocuchy. Klocuchy są gumowe, więc to nie jest jakiś taki plastik, co tam sam się rozwali, tylko gumowe i powinno się fajnie przez to wchodzić na te patyki, bo guma się nie ześlizguje, tak jak na przykład plastik. Więc jest to fajnie pomyślane. Tutaj mamy te nasze pomidorki. Tutaj mamy przypuszczalnie właśnie stek. To też wystaje, to jest takie tutaj wystające, wypukłe. I krewetka. Dla każdego coś dobrego. I oglądamy jeszcze karty.
Kushi Express. I tu pewnie punkty, tak? Za poszczególne. Czasem zestawy, czasem owinięte w plasterek boczków, plasterek sera. Tu już za 4 punkty. One są jednostronne. Tu 3, o, 4 elementy, że cały zestaw. 5 elementów, kiedy są oba owinięte. Zobaczymy, ile maksymalnie możemy tych punktów zdobyć. Tu mamy 6. Zamknięta. I tutaj mamy jakiegoś szefa kuchni. No wygląda to bajerancko. Na jakiej zasadzie funkcjonuje odnośnie tego, kto wygra rywalizacji naszej, to nie wiem jeszcze, ale jak tylko się dowiem, to dam znać i na pewno to nakręcimy. Tak, zamów, tak, ugotuj, zaserwuj. Kushi Express. Dzięki.